Mamy 6 drużyn. Ja proponuję, żebyśmy jeszcze chwilę zaczekali, bo wiemy, że mają dotrzeć do nas jeszcze dwie drużyny, więc zagramy sobie wtedy dwie grupy czterodrużynowe. Z każdej grupy awansują dwie drużyny, które zagrają finał, które zagrają półfinały, mecz o trzecie miejsce i finał. Tak jak wcześniej wspominaliśmy, hulajnogi elektryczne, co tam jeszcze było?
Kawalerka.
I kawalerka. Nad morzem.
Na razie jeszcze porozgrzewajmy się.
Chwila rozgrzewki i dosłownie będziemy zaczynać w przeciągu, myślę, 10-15 minut.
A mam pytanie odnośnie tutaj samych zasad. Otwieramy takie w plażówce, pierwsza od góry.
Halowe,
Dołem czy...
Tu mamy zespół.
Mamy chłopców i tak chcielibyśmy
Bierzemy dużą, dużą poprawkę.
Duża tolerancja, bo mamy się bawić, także na pewno nie będziemy przeszkadzać.
To zróbmy halowe zasady.
Nawet nie będziemy przeszkadzać.
Sędziowie są prosto z Igrzysk Olimpijskich, jeszcze lekko zmęczeni lotem, ale
Nie będziemy opowiadać, co tam było, bo
po prostu dolosujemy ich do
hulajnogi.
Grupy. Komisja do spraw losowania gier
Ja dziękuję za przybycie, dziękuję za to, że zaraz tutaj sobie pogramy. Mam nadzieję, że będzie przyjemnie, tak jak powiedział Michał. Mamy spóźnialskich, którzy dzwonili, że jadą, ale już
No chyba, że Chyba, że ich patrol
Kwadrans studencki
Tak,
zatrzymał, no bo też tak może.
Różne rzeczy mogą być. W każdym razie zagramy w dwóch grupach. Gramy po jednym secie do 21. Zasady siatkówki plażowej, aczkolwiek nasi sędziowie będą bardzo wyrozumiali.
To zapraszamy kapitanów.
Komisja do spraw losowania gier i zakładów.
O, będziemy rozlosować tak?
Sześć drużyn i ośmiu kapitanów.
Kapitanów, sześć drużyn i ośmiu kapitanów. 3, 4, 5, 6. Czyli gramy dwie grupy, tak?
Tak jest.
Dwie grupy po trzy. To zapraszam po kolei. To losujemy teraz grupę A.
Tak.
Jaką mamy nazwę? Nie no weź.
Dwójka. Do...
Nasza się będzie nazywała
Mamy drugi długopis. Nie.
Skończył się.
To
Mamy.
Nazwa drużyny?
Ale to trzeba było Wilczęta.
Boże kochany?
Średnia jest,
To różne nazwy są.
To jest świetne.
Różne były nazwy.
Różne były. Boże kochany może być. Już jest.
Dobra. Zapraszam do losowania. Grupa B.
Jaka nazwa?
O matko.
A teraz będzie Boża Podszewka.
No bo jak będziemy musieli podawać wyniki,
to powiesz słyszysz nazwę i powiesz o Boże kochany, no. Łatwo zapamiętasz.
Albo to, albo.
Lisy?
Dobra.
Ale to...
No i została nam dwójeczka.
Dwa gwizdki, parę budzimy.
Tak. Dobra, mamy. Dobra. Dwa boiska gramy, nie?
Tak.
Gramy na dwóch boiskach. Boisko A i boisko B. To jest to pierwsze boisko zaraz za bramkami.
Bez siatki. Siatka bez siatki, tak.
Jak bez siatki?
Nie.
Nie, jest siatka, wszystko dobrze. Na boisku A gra grupa A, czyli drużyny Berbeka, Młode Wilki i Boże Kochany. Na boisku B gra grupa B, Lisy Troje Wspaniałych i AK. Zaczynamy od w grupie A na boisku A. Boże Kochany, Berbeka. Na boisku B Lisy i Troje Wspaniałych.
Czyli kto? Jak załatwisz?
Oni są młodsi, to idą dalej.
A,
Mamy wodę, tata? No się napić.
Tak?
Tak.
To dobrze.
Patrzcie, przyglądamy się przeciwnikom.
No to chodź wody się.
Kolega zaraz tam oficjalnie. Nie, bo proszę bardzo. Proszę. Brama? 20. To jest tak. Nie, nie zajdziemy.
Na mecz jeden, pokaż gdzie popykać, dobra. Tenica tam na boisko, zielone tamto. I potem...
Chłopaki są naprawdę dosyć, aczkolwiek jest to piłka plażowa, ale naprawdę mamy się bawić.
Dokładnie.
Na pewno będziemy gwizdać auty i tak dalej. Ale resztę tak, nie no. Bardzo fajnie, żeśmy się
Ale sprzyja młodszym czy starszym? Młodszym.
Nie wiadomo.
Mamy wszystko.
Siłę, doświadczenie.
Dobrze, że macie kobietę, bo tak
Tak by było słabo.
Płci pięknej sprzyja.
Staramy się na tym poziomie. Dobra, możemy, tak?
Tak. Co widzisz?
Dobra.
No, jak takie akcje będą, kurde, to ja się sobie.
To będzie zabawa.
Chyba skrócimy do 10 te sety.
Się okaże, że do nocy nie skończymy, tak?
Albo podwójne zacznie gwizdać.
Nie wiem, jak tam będzie. Gdzie jest synek? O, może tak. Jak ci łatwiej, to się obracam, wiesz tak.
Jakby sanitariusz potrzebny, to proszę troszkę wcześniej.
Pamiętaj, że masz challenge z tyłu.
Okej.
Czyli z kim wygramy? Tata, tata, to będziemy tak się zmieniać do 10 i na
Ponieważ warunki są jednakowe, myślę, że robimy bez przejścia, tak? Czy chcecie się zgodzić?
Dobra.
Bo warunki są bezwieczne, jednakowe, bezsłoneczne, także zostajemy jednego seta do końca, tak?
Jak do 21 to nawet to 7 by było.
No dobra. Po 5 punktów. Tata!
Jakby słońce było coś, to byśmy mogli, a to...
Tosia, tata.
Tosia!
No okej, no.
Jak masz na imię? Asia, dwa pożyczyli, no. Jakbyś liczyła i ci coś nie pasowało.
Dobrze?
Tak, nie ma ustawień, ale są rotacje. Każdy po kolei zagrywa.
To teraz nie ja.